Ela Ordyniec. Ona książka. Czyta Bogdan Dmowski. W chwilach samotności, smutku i choroby, kiedy telefon milczy, brakuje przyjaciela, ona w jesienne i długie zimowe wieczory pójdzie z tobą tam, gdzie nikt się nie ośmiela. Z nią zobaczysz świat, inne morza, lądy, o jakich się tobie nawet nie śniło. Z nią możesz z nieba śmiało spoglądać, będąc jaskółką, orłem, motylem. Wędrówki z nią to cudowna przygoda, która nigdy cię nie zmęczy, nie znudzi. Ona odwagi, nadziei i wiary ci doda, pomoże dostrzec i zrozumieć innych ludzi. Ona delikatnie, bez trudu cię nauczy, co w życiu potrzebne, co najważniejsze. Do krainy czarów, słowem jak kluczem otworzy ci wrota do tajemnic największych.